Na briefingu prasowym Klubu Parlamentarnego Koalicji Polskiej witam pana posła Jarosława Rzepę oraz pana posła Mieczysława Kasprzaka i bardzo proszę pana posła Jarosława Rzepę o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w temacie luzowania obostrzeń pandemicznych rząd zapowiada, już częściowo wprowadził, zapowiada kolejne daty, jeśli chodzi o, o znoszenie, znoszenie tych obostrzeń, a zapomniał chyba o jednym bardzo ważnym elemencie, a mówię tutaj o transporcie publicznym, Szanowni Państwo, bo zgodnie z obowiązującymi rozporządzeniami w transporcie publicznym mamy dopuszczone pięćdziesiąt procent osób, które mogą się przemieszczać lub też trzydzieści procent w całości, całości pomieszczeń. Natomiast, Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w momencie, kiedy mamy już ponad dwanaście milionów zaszczepionych przynajmniej jedną dawką Polaków. Mamy tych, którzy już przeszli, przeszli tą chorobę. Natomiast jeżeli chodzi o obostrzenia w transporcie publicznym, który, a zwłaszcza autokarowym, który został bardzo dotkliwie dotknięty właśnie skutkami pandemii, jakiegokolwiek planu wychodzenia z tych obostrzeń nie ma. Dlatego jako klub parlamentarny, parlamentarny złożyliśmy interpelację w sprawie luzowania obostrzeń w transporcie publicznym, a przede wszystkim oczekujemy od rządu, od pana premiera pokazania nam, jak, w jaki sposób, w jakim przedziale czasowym będziemy starali się z tego wychodzić. Ja dzisiaj mogę Państwu powiedzieć o takiej paradoksalnej sytuacji, mianowicie w, w transporcie tym zagranicznym, mając na względzie te rozporządzenia, dzisiaj na przykład autokary jadą, dwa autokary jadą do granicy, po czym pasażerowie przesiadają się do jednego, ponieważ na terenie Niemiec tych obostrzeń nie ma. E, dlatego też musimy, musimy, tutaj apelujemy do tego, żeby te osoby wszystkie, które są zaszczepione, żeby nie były liczone do limitu, Szanowni Państwo, tak samo jak te, które przechorowały, e, po to, żeby ten e, transport, który został bardzo dotkliwie jak gdyby e, potraktowany przez skutki epidemii, mógł z tej sytuacji, z tej sytuacji jak najszybciej wychodzić. E, dlatego jeszcze raz wracając jak gdyby do meritum sprawy, oczekujemy od pana premiera, że w jak najszybszym tempie razem w uzgodnieniu z ministrem zdrowia usłyszymy mapę drogową wychodzenia z obostrzeń dla transportu publicznego, a zwłaszcza dla tego transportu dalekiego, tego, który będzie zaraz związany z sezonem urlopowym, z przemieszczaniem się, z przemieszczaniem się Polaków do miejsc wypoczynku, oby to, to się stało i oby ten transport przeżył, przeżył po prostu ten czas.
Pan poseł Mieczysław Kasprzak, bardzo proszę.
Mówiąc o luzowaniu wszystkich ograniczeń, należy mieć też na uwadze to, co najbardziej doskwiera przedsiębiorcom, a są to ceny energii elektrycznej. W ostatnim roku ceny energii elektrycznej dla odbiorców indywidualnych wzrosły o ponad dziesięć To jest bardzo dużo. Natomiast ogromnym obciążeniem są dla przedsiębiorstw, szczególnie energochłonnych. Tam jest sytuacja dość dramatyczna. Kilkaset milionów złotych to dodatkowe koszty z tytułu wzrostu cen energii elektrycznej. Polskie Stronnictwo Ludowe przygotowało projekt, mało to, i te podwyżki cen energii elektrycznej w dalszych, w kolejnych latach i w najbliższym czasie również będą następować. To wynika z tego, że zmuszeni będziemy do produkowania coraz większej ilości zielonej energii elektrycznej. Polskie Stronnictwo Ludowe od dawna e, mówi o prosumenckim systemie energii, rozproszonej produkcji energii elektrycznej, czyli jak najtaniej i najbliżej, najbliżej odbiorcy, i to się sprawdza, szanowni państwo. Dzisiaj wielu przedsiębiorców, wielu obywateli już ma na swoich dachach, ogrodach, garażach panele fotowoltaiczne i uzyskuje ten prąd. Potrzeba jednak dużo większego wsparcia, więc będziemy proponować w projekcie naszej ustawy odejście od tego, aby państwo zabierało wyprodukowany prąd obywatelom, bo dzisiaj dwadzieścia albo trzydzieści procent w zależności od wielkości produkcji ten prąd jest zabierany przez państwowe molochy, przez państwowe firmy. To powinno zostawać u obywatela, a jeżeli, jeżeli państwo chce zabrać ten prąd i też za tym jesteśmy, to powinno zapłacić, tak jak kiedyś proponowaliśmy w naszej ustawie, która została zresztą przyjęta przez Sejm. Więc produkcja powinna być jeden do jednego. To, co wyprodukowałeś, to zużywasz, a jeżeli nie zużywasz, to państwo płaci ci sto procent za wyprodukowany prąd. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Ono będzie pomocne w przechodzeniu na zieloną energię, bo obywatele są ogromnie zainteresowani, tylko nie można im zabierać tego, co sobie wyprodukowali, a państwo w tej chwili za wszelką cenę chce zabierać, zabierać i dorabiać się, dorabiać się na energii wyprodukowanej przez obywateli. Dużo większe korzyści państwo by miało, gdyby za ten prąd zapłaciło, to by pobudziło, pobudziło inicjatywę obywatelską, bo obywatele mają pieniądze i chcą inwestować, chcą po prostu sobie zarobić w jakiś sposób na produkcji prądu, chcą wspomóc państwo, chcą włączyć się w gospodarkę niskoemisyjną i tak to odbywa się na całym świecie. Dlatego też będziemy szereg ustaw proponować zwiększających udział obywateli W produkcji energii elektrycznej, tej zielonej, tej nieszkodliwej, tej czystej energii elektrycznej, bo od tego nie ma odwrotu.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Widzę, że nie ma pytań, więc bardzo serdecznie państwu dziękujemy za obecność.
Dziękuję bardzo.